No niepoważny skład masz, człowieku. To, to i Morgan mógł założyć, ja w ogóle Warsaw kupiłem, team. Team Warsaw.
Jaka fiocha.
A, ale no jaka wiocha, zrobili te... Yy, <laughs> zrobili strój w kolorze autobusów, <laughs> więc co ty pieprzysz? To jest Team Warsaw.
Zobaczę, jak wygląda ten strój, zastanowię się, czy go kupić.
No i nie, to ode mnie byś skopiował, to byś był gejem.
Co?
Byłbyś gejem, gdybyś ode mnie skopiował.
No ty zobaczę moją nazwę zespołu, idioto!
No co z tego?
Kto to kopiuje? No jakie co z tego?
No ja byłem pierwszy. Ty...
Jak ty byłeś pierwszy? Warsaw City, człowieku!
Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów.
Ja to kupiłem jako, jako Polak, więc co ty pieprzysz w ogóle?
Atmosfera na trybunach coraz gorętsza.
A ja to kupuję jako zespół i Polak, człowieku, już dwa na
Wszyscy wyczekują
No,
jedną, twoje
pierwszego gwizdka.
no, no,
gówno.
A dzisiejszy mecz
<laughs> chyba swoje.
Warsaw City, człowieku.
komentują Tomasz Smokowski oraz
No, teraz mi staje.
Stadion prezydenta,
No.
siedzący, nie siedzący obok
gówna, nie prezydenta.
No.
Jacek Laskowski.
Stadion twojego starego.
Ależ tu panuje atmosfera na trybunach. Jacek, jestem pewien, że piłkarze dadzą z siebie wszystko.
Człowieku, jesteś gównem. Nic nie umiesz w tej grze.
Czy mu się uda?
Żebyś zdechł.
A kogo ty kupiłeś w ogóle?
Co za parada Thibaut Courtois, wydawało się, że nie sięgnie.
Za kogo?
Przecież ja nikogo nie kupiłem, mówię, że nie mam pełnego
Zagranie na
Ale znaczy, no to
skradu,
glebę,
kogo,
składu.
krótko.
kogo dałeś za tego?
Traci piłkę po tym doskoku.
Royca. Czyli piłkarza, który u mnie grał pierwszy, pierwszy pół tygodnia w FIFA w składzie. A, ale jest ikoną Warsaw City z tamtej FIFA.
Tak, jest.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne.
Gównem chyba. As- Marco Asensio.
Fekir teraz dokładnie na dobieg.
A ty jesteś gównem, ty akurat nie trafiasz.
Asensio. Asensio.
Pierwszorzędny strzał głową, to powinien być gol.
Widziałeś, że z tym bramkarzem porobiło?
No obronił.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy
On tak dupą obronił jakby.
<laughs> Ale obronił.
skuteczną interwencję.
Patrz, to jest Jonathan Bamba.
Jonathan Bamba.
Widzisz, jak, jak cię wymanewrował, jeszcze się przewrócił.
Z przeciwnikiem.
<laughs> Klaus.
Co teraz zrobi Fekir?
No i gol.
Gol! Brawo!
Fek.
Proszę spojrzeć, jak świętują tę szybko zdobytą bramkę.
A nie, nie, kto to jest? Asensio?
Fekir. Widać na kilometr. A ty nawet swoich piłkarzy, idioto, nie rozpoznajesz.
No nie, powiedziałem na początku Feki, się zastanawiałem, kto to jest.
Ale zastanawiałeś się, no.
Mamy powtórkę całej sytuacji.
Miałeś mówić, że jesteś gównem i gorszy ode mnie.
Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić.
Mówisz, że nawet, nawet odbioru nie zrobiłem, tylko podanie wcisnąłem. To w ogóle wiesz, niepoważny jesteś.
Prowadzą zatem jeden do zera.
Mnie to, mnie to, mnie to, mnie to bardzo ciekawi, dlaczego ty umiesz mi tak łatwo gola strzelić?
Bo jestem lepszy, no to logiczne chyba, no.
No w dupie właśnie! Ty mi, ty mi najłatwiej te brameczki nadupiasz, ja nie wiem czemu.
Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Szansa na remis! I gol!
Jesteś gównem.
Ze spalonego strzeliłeś w ogóle.
Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła.
Podałem milion lat przed obroną, że spalonego strzeliłeś!
Natychmiast wyrównują stan spotkania.
Wracamy, wracamy do punktu wyjścia.
No, jak, jak ty oszukujesz w ogóle, ty w ogóle widać, jakie ty masz interesy takie gówniane, jak ty, jak
I mamy remis. Jeden do jednego.
Ty się, ty, o, ja, ja nogę tylko
ty na moim,
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
podstawiłem, to ty się wydupiłeś i płaczesz od razu, żeby kartkę dać, bo inaczej grać nie umiesz, człowieku.
na moim stadionie sędzie przekupuje, nie?
Oj, szkoda tej akcji, ale jednak nic jej nie będzie.
No i oczywiście widzisz, jak nawet spalonego nie było, a ten w grze, nie?
Prawdę mówiąc, myślałem, że gra będzie kontynuowana.
I uczciwy gracz, nie?
Jesteś fenomenem, człowieku.
FIFA. No, twój stary jest fenomenem.
Ja mam, chłop, ja mam chłopaka z osiedla, człowieku, w zespole.
No, ja mam taki, cały mój skład jest taki. Bo my jesteśmy takie chłopaki z osiedla.
Z osiedla.
Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Mierzone dośrodkowanie w pole karne.
O nie, no jaki, jaki beztalencie, no, znaczy dla beki
Aj, teraz pięknie
No
beztalencie.
dobronił, uratował zespół.
beztalencie, no gówniane właśnie, właśnie
Mi, mi, mi,
Wspaniała parada
widzę, no, że gówniany ten
ale
bramkarza. Nie miał tu
zawodnik jest.
mi chodziło o twojego bramkarza, bardzo mądry.
za wiele czasu na reakcję. Popisał się znakomitym refleksem.
I piłka wychodzi za boisko. Zaczną od bramki.
Bardzo mądry. No to mi chodziło o twojego piłkarza bardzo mądry, bo co, co oni robią, to jest w ogóle, na, na pewno nie gra w piłkę, człowieku.
Ousmane Dembele.
Komedia to jest, oni w baseball grają.
Skutecznie teraz obrona. Przejmują posiadanie piłki.
<laughs> Człowieku, to jest w piłkę ręczną bramkarz twój gra.
<laughs> W sumie. No i pa, spalony był, ale on oszukuje oczywiście, no.
Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku.
O Jezu.
Świetna interwencja.
No, bu mają te buty jakieś z kosmosu.
Holland?
No, Haaland, Haaland chyba.
Doskok do rywala i po akcji.
Jeśli poważny bądź w niektórych sytuacjach życia.
Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant?
Bo ty, wiesz, kompromitujesz się.
Prosta strata, no i niestety po kontrze.
Mbappe.
Jonathan tego dotknął.
Mbappe?
Na dużym spokoju.
Ja też mam Kimbapę.
No bo zapieprzyłeś mi w ogóle, bo ty od nas kupiłeś piłkarzy. Kto miał pierwszy Kimbapę, chciałbym przypomnieć.
To jak kto pierwszy, kto pierwszy go z paczki trafił.
Reus. Zagranie do Wirtza.
No, no, no ja.
No właśnie.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie.
No, no to chciał do nas iść od razu, idioto.
Mamy przechwyt piłki.
Tak, chciał iść. To na Grosicki chciał iść w takim razie. I Krzysztof.
No Grosicki też.
Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni.
No, chciał. Bo Szmal zobaczył, on do nas chciał przyjść, bo, bo to fajny klub jego zdaniem. A
Podanie dochodzi do Pogby.
<laughs> No, jego zdaniem to każdy klub, gdzie w ogóle pieniądze mu wypłaca.
Czy wykorzystają okazję?
Grosicki to jest legenda i w ogóle strzeliłem gola.
Bramka, proszę Państwa! Nie był to pokaz najwyższych umiejętności bramkarza.
Dlaczego ty nie umiesz strzelać bramki? Dlaczego ja gram w piątej lidze, a ty w gównianej, a ty mi nadupiasz bramki? <laughs> Co to za menel z brodą?
Dembele.
Nie.
Patrzymy raz jeszcze na tę powtórkę, zastanawiając się, czy bramkarz mógł zrobić coś lepiej.
Ten Murzyn.
Moim zdaniem na pewno.
Nawet Bamby rozpoznać nie umiesz, idioto.
Wszyscy trenerzy świata mówią, żeby wybijać piłkę w
No przecież tam Bamby nie było.
Tam był Bamba.
bok, poza zasięg rywali.
Nie było. Przecież patrzę, tam był, tam był Fekir, Carvajal i jeszcze jak coś tam.
Tutaj trafiła wprost pod nogi przeciwnika, który skwapliwie to wykorzystał.
Ale to tam, tam nie było Bamby.
Carvajal?
Tam było jeszcze Asensio, na pewno nie było Bamby.
Są z akcją w pobliżu pola karnego.
U mnie był Bamba.
Pytanie, co teraz zrobią?
Nie było Bamby, co ty pierdzielisz. Dembele pewnie z nim pomyliło, to dwa takie czarne murzyny są.
I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
Nie, bo Bamba jest gruby, Dembele jest chudy.
<laughs> Ja się go wypieprzył tego Haalanda.
Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
I bardzo dobrze, to, to nie było faulu żadnego.
Sunie skrzydłem z piłką przed sobą, ma sporo wolnej przestrzeni.
No nie do niego, no.
Wrzutka piłki w szesnastkę.
Jezus Maria.
Tracą szansę na zagrożenie rywalom.
O.
Widza twojego to w ogóle nawet nie zauważył.
Podanie do Asensio.
O!
Gol! Tak, nie zawahał się. Ważne trafienie.
No i teraz powie pewnie, że ja grałem dla Beki w ogóle, <laughs> co ty do mnie mówisz, nie no, ja dla Wyczuni grałem.
Prowadzą już różnicą dwóch goli.
Dlatego wygrałeś.
Cały stadion wstrzymał oddech, ale bramkarz nie miał najmniejszych szans z tej odległości.
Co ty tam mówiłeś, że jest ode mnie lepszy?
Trafia do siatki z łatwością, jak na treningu.
No właśnie, tak jak Laskowski powiedział.
Przyjaciół I F C przydupiać, to ja nawet się nie chcę wypowiadać.
Mamy więc trzy do jednego.
No właśnie.
Bo, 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 bo mi jest przykro.
No nie dziwię się, no.
<laughs> Przykro, co się tutaj stało.
Gol!
Ja pierdzielę,
Spalonego jak zwykle.
Tracą już tylko jedną bramkę.
to w ogóle za gówno.
Wystarczy
Ci mają nadzieję.
No pa, pa, w ogóle co on
ładna akcja.
Taki komentarz.
robi, on gra...
A zatem jest teraz
<laughs> Przecież on gra futbol czy medytuje?
Taki komentarz. On gra w futbol, czy medytuje?
<laughs>
A Krzysztof gra w piłę, czy robi z siebie idiotę?
On, on, on strzela bramki czy strzela do ludzi?
Wyszedł sam na sam, uwaga!
No ze spalonego jak zwykle.
Ależ seria, gol! Dwie bramki, jedna po drugiej. Remis.
Cieszynka w ogóle <laughs> wiesz, nie zauważył swojego starego na stadionie i pokazuje.
dziesięć minut temu nikt by w to nie uwierzył. No to jak widać, obie drużyny postanowiły sobie dzisiaj postrzelać.
Zauważył swojego starego na stadionie.
Może to jeszcze nie koniec.
Swojego starego zauważył na stadionie. Co się stało? Ty w piłkę nie umiesz grać, człowieku.
No to ty umiesz niby.
Leon Goretzka.
A to właśnie zasugerowałeś, że ty nie umiesz.
Dobrze go teraz znalazł.
Ej, tu nie było spalonego. Czy, ale, ej, tak szczerze, czemu tu spalonego nie było?
No bo to nie był spalony.
Ale przecież tam nie było żadnego obrońcy z tyłu.
Zdobywa teraz piłkę dla swojej drużyny.
Był spalony.
No był czy...
Znaczy nie był, nie, nie było.
Ale przecież tam nie było żadnego obrońcy z tyłu.
Nie było spalonego.
Ale dlaczego?
Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
No bo podał szybciej piłkę.
No, podał.
Wybiegł za obrońców.
Ta wybiegł.
Niewiele było przerw w grze, dolicz... Tylko nie po tej stronie, co trzeba.
Weź tego nie pobijaj, weź tego nie pobijaj.
Mamy bramkę samobójczą, proszę Państwa.
Jaki to był mój bramkarz to w talencie. Patrz na to, patrz na to, człowieku, nie?
Zobaczmy raz jeszcze, jak to wpadło. Co za pech. No ale cóż, takie wpadki się zdarzają.
To między nogami przeleciał.
Mam nadzieję, że szybko o tym zapomni i skupi się na grze.
Ty to widziałeś? To człowieku, ty to widziałeś?
Wznawiamy zatem grę po tej bramce samobójczej.
Ty mrugnąłeś wtedy?
Teraz wypadałoby to odrobić.
Ty, ty mówisz, że, że, że ten bramkarz to jest...
Sędzia zaprasza graczy na przerwę.
No w sumie nie dziwię się, no bo ten bramkarz reprezentuje poziom całego klubu.
Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki.
<laughs> Co, On się pierwszy raz w życiu tak wylał! On w piłkę nie trafił, on stracił bramkę jak Hiszpania na Euro.
Obie ekipy zamieniły się już stronami.
Wiesz, że Hiszpania identyczną na Euro straciła?
Zaczynamy teraz drugą
Z Chorwacją?
Co, te, też mu między nogami przeleciało?
połowę tego meczu.
Tak. Tylko że wiesz co?
No.
To hiszpański obrońca do swojego bramkarza podał normalnie piłkę i on nie trafił w nią.
Haaland.
Do bramki wpadła.
Świetnie go teraz wypuścił. Bramka padłaby prawie na pewno, gdyby nie ta interwencja.
Dytkę beczunia.
No śmiesznie było.
Mają teraz szansę na kontratak.
No, łapy pachy.
Gdzie, a gdzie, gdzie jest moja obrona?
Zapewne sądził, że zdoła jeszcze dojść do piłki, ale bramkarz sprzątnął mu ją sprzed nosa.
W dupie. Dzięki.
Marco Reus oddaje teraz piłkę.
Dzięki. Dzięki.
Uwaga, piłka za plecy obrońców.
Ej, tu nie...
Diaby on zawsze trafia.
Akcja przerwana.
Co to było? A, spalony.
Spalony, a zanosiło się na to, że będzie ciekawie.
Myślałem, że karny, bo bramkarzem wybiegłem.
Tak, groźnie się tamta akcja zapowiadała, Tomku, no ale jak widać, zbyt wczesne to wyjście do podania.
<laughs> Mecz fenomenalny, powiem ci.
Trzeba tu było trochę więcej wyczucia, więcej cierpliwości.
Że w ogóle strzeliłeś cztery bramki, to że czwarta to był fenomen.
Teraz stworzył sobie szansę.
<laughs> No ty strzeliłeś czwartą.
Uwaga!
<laughs> Na twoje konto.
Ousmane Dembele.
<laughs> Widziałeś to beztalencie?
Przesadził z siłą podania. Emocji nie będzie.
Chodzi mi o Haalanda oczywiście.
Myślałem, że o twój zespół. <laughs>
O.
Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
Dzięki. A to Diaby to on akurat zawsze trafia.
Czy będzie z tego remis?
No.
Bramkarz wybija, ale gra się toczy.
<laughs> Wysałeś się.
Oj, strata piłki.
O, przejął ci w ogóle facet z osiedla.
Będzie okazja.
Jonathan.
Ależ kapitalną obroną popisał się przed chwilą golkiper.
Royce?
Ta interwencja na pewno będzie pokazywana w meczowych
Jonathan.
Royce?
skrótach, a pewnie i w sportowych serwisach.
Jonathan.
Ale teraz będzie szansa, może strzelić.
Jonathan asysta życiowo.
I gol, proszę Państwa!
Przyjaciele F C.
Podwyższają prowadzenie, nawiązują bramki przewagi.
Co to się Dlaczego pięć na dupę dostaje?
No bo jesteś gorszy, może dlatego pan jak
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola.
No
Jonathan Bamba, ten
Kapitalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby
ty się jarasz tym, jak ty orgazmu dostałeś.
chujowy to się wylał totalnie, w ogóle nie istnieje.
dobrze znaleźć się w takiej sytuacji.
To jeszcze w ogóle coś mówiłeś, że, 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 że ty lepszy jesteś w ogóle w piłkę nożną, w futbol.
Szalony mecz. pięć do trzech.
Wiesz, jak może, może patrzymy, wiesz, no poziom pierwszej ligi polskiej, no to wtedy może, a tak to, to wiesz, w ogóle wiesz.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki.
Wiesz, w ogóle wiesz.
Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić.
Dzięki.
Zresztą
O,
Dzięki.
właściwie nie dają
nikt im nie może,
Dzięki.
rywalom dojść do głosu.
nic im nie może zagrozić, no zgodzę się z tym, jak oni <laughs> mają zawodników typu Haaland, nie?
Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
I to jest ich jeden z najlepszych zawodników, to się nie dziwię, że im nie, że nie może zagrozić w graniu.
Pogba.
Dlaczego oni nie umieją grać?
Bamba.
Bo są gorsi, no o to chodzi chyba, że są zawodnicy lepsi, na przykład Jonathan Bamba i gorsi na przykład yy, ten, Haaland.
Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę.
Co?
Nie ma o czym dyskutować.
No jaki wolny, no.
Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie.
No dobra, no rozumiem, dla, dla słabszej drużyny wolny, no, ma to sens.
Goretzka teraz przy piłce.
No nie wolny, czemu oszukują?
Mamy podanie.
Ale nie, dla słabszej drużyny, rozumiem.
Uwaga, spójrzmy. Teraz Marco Reus.
Mam wrażenie, że tutaj organizator coś oszukuje.
Marco Reus! I tak!
Ej, strzelił ci bezrobotniak.
Piłka w bramce!
<laughs> Przecież mają ochotę gra w twoim klubie.
Marco Reus nie myli się!
No bo wziąłem, wziąłem go z ulicy, no to kibic jest jakiś.
A czy on przypadkiem w... Nie, on w Borussii gra, a no to się nie dziwię w sumie.
Jednobramkowa przewaga. pięć do czterech.
Nie kibic.
Borussia to... Borussia to taki śmietnik, że...
Przecież to jest kolega Lewandowskiego.
Ale Borussia taki śmietnik, że to faktycznie można uznać jako bezrobotnego. Dzięki.
Udane wejście, akcja przerwana.
Dlaczego Boru... Dlaczego ty całą Borussię zniszczyłeś przez Haalanda?
Moussa Dembele.
No Borussia jest fajnym
Bo oni...
Ciągle utrzymują się
klubem.
Znaczy, ale ma...
przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby.
Mistrzu tam grał Lewandowski, Błaszczyk.
Ale no, mają brzydkie logo.
Pewnie, łatwo obroniony ten strzał.
Jak brzydkie logo
Strzelać głową to
No tak, ktoś
mają.
trzeba z głową.
zrobił kółko w Paincie, na żółto je
Tak to nikogo nie zaskoczy.
Ależ teraz dobrze się ustawili.
pokolorował i tam B W coś tam.
Znowu są przy piłce.
D.
B V.
Ale strzał zablokowany.
To W, tylko że polskie. Znaczy na polskie, tak.
B W B.
Widzisz, nawet <laughs> wodę ten twój Diaby nie umie. I chyba jest to jakiś nieustany specjal włączyłeś, bo strasznie się zmęczył ten twój Diaby.
Niepotrzebna strata piłki.
Chyba że on po prostu taką gównianą wytrzymałość miał.
Nie. Nie, właśnie ja, mia ja miałem wcześniej, ale te, te, teraz jak zobaczyłem, że teraz straciłem dwie bramki na tym, to się uspokoiłem.
Jonathan Bamba. I chorągiewka w górze. Mamy decyzję o spalonym.
No, niełatwo to było wypatrzeć. Duże brawa.
Florian Wirtz.
Pyk.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców.
Pyk.
Niweczą świetnie
Pyk.
Pyk.
do tej pory budowany atak.
Pyk.
Pyk. Pyk. Pyk.
No, pyk na aut.
Piłka poza boiskiem. Za chwilę wrzut z autu.
Pyk. <laughs> Pyk.
Haaland.
To ja w towarzystwie...
Co za
Kolon!
<laughs> Jakie, jakie beztalencie w ogóle, nie?
Wydawało się, że nie sięgnie. Daleka piłka z rogu.
Pa, Dembele jest od niego lepszy, rozumiesz Dembele, karta kosztuje piętnaście tysięcy i ma więcej strzałów od, od tego twojego Haalanda.
Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Ousmane Dembele uderza!
Ja też mam Dembele.
Zablokowany ten strzał.
Ale nie, nie, bo inny Dembele, Dembele na ataku, Dembele ten, wiesz,
Najwyższa pora postarać się o wyrównanie. Zyskują rzut rożny, a czasu coraz mniej.
A.
Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Haaland!
bez talencie.
Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje celowo.
No się zastanawiam, czy, czy dać ci bramkę, żeby była dogrywka, no to waham się, no.
Bamba. Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję.
Przecież Jonathan Bamba ma milion tempa, no.
Naciskali go i wymusili błąd. Wyszedł z piłką poza pole gry.
Zresztą ja chyba tego tempa nie zwiększyłem, bo mu dałem styl gry malarz, no.
Florian Wirtz.
No właśnie się zastanawiam, no nie, chyba ci nie dam tej bramki, no ale no jeszcze się zastanowię, tak, no.
Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją.
Moussa Dembele.
Tylko lepszy klub może...
I jak mnie kopiesz po dupie teraz.
Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję.
No już, wiesz, no, przegrywasz, tak?
Znów są przy piłce.
Czyli jesteś gorszy, tak?
Nie wykrakaj zaraz.
To przecież, jeśli dam ci bramkę, to to będzie moja świadoma decyzja, no przecież to nie ma takiej opcji, żebyś ty strzelił, wiesz, bramkę tak po prostu, nie?
Jonathan Bamba.
No to takie coś to wiesz.
Moussa Dembele. Oto z piłką teraz Fekir.
Może Nabil Fekir cię wyeliminuje? No raczej nie.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w
Co to było?
No to było podanie twojego zawodnika.
obronie i mamy przechwyt piłki.
Do bezrobotnego.
Dzięki, a nie.
Bezrobotniak.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu.
Pędzimy po marzenia.
No, no i co tu robić, no?
Rywal bez problemu odbiera im piłkę.
No i co tu robić, no? No jak myślisz, Jakub?
<laughs> No jaki?
Courtois pod presją, niebezpiecznie, czy sobie poradzi?
Ty jesteś czarny! No ty murzynie tępy! No na bramce, co, co tu robić?
No jak tam? O, fana tego w ogóle, widzisz go? Ty też masz Haalanda?
Nie, miałem Courtois.
<laughs> Widzisz, jakie w talencie totalne u was tam było?
Dobra, ja zrobię screena, bo to jest fenomen.
Ja też zrobię screena, no. O. Widać, nie? Przyjechali.
Dobra.
Fra frajerki z Warszawy przyjechały do poważnego klubu, nie? I, i już się zesrali totalnie.
Nie, rewanż trzeba.
Nie? Rewanż? Na waszym, na, na waszym stadionie.
No! No, no na naszym.
No. No nie wiem, czy nam chce na to kartopisko się jecha, jechać wygrać, no.
<laughs> Obstrałeś zbroi?
Poczekaj, jak, jak to, to była bramka, to twoja samobój dla króla.
To był samobój?
<laughs> No to był samobój twojego bramkarza upośledzonego, chociaż było już jako
Niewiele było przerwy w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta.
Nie, Lacroix, obrońca do niego podał.
dla króla. Poczekaj, nie, poczekaj, bo...
Wiesz, że ta karta się do tej pory nie sprzedała? A wystawiłem najtańszą na rynku wtedy?
No to widzisz.
Czekaj.
Czekaj, orbitują.
Ej, nie ma jej na rynku za tą cenę!
Że się zesrałeś.
Ej, najtańsza dwadzieścia siedem kosztuje, a ja wystawiłem za dwadzieścia pięć i nikt jej nie kupuje!
Czekaj, czekaj, bo ja muszę sprawdzić. Kto to strzelił, czy to... To faktycznie... Czy to w dobieg Dembele, czy to twój, twój beztalenciak dał? Uwaga, uwaga. O, o. No to nie, to twój, <laughs> twój dał i ten bramkarz. To... Jezus, to mają tą piłkę, dotknął nawet ręką, znaczy nogą, ale się zesrał. <laughs> Jak się obrócił, tak. Jaki wasz klub to beztalencie jest totalne. Człowieku, to, to, to nie jest poważne nawet. Przecież to jest, to jest, to jest wręcz smutne.
Człowieku, przecież to nawet poważne nie jest.
Naprawdę ja ci współczuję, że tobie dali taki klub. Poczekaj, ci wyślę screena, ty zobacz na tego bramkarza, ty powiedz mi, czy to jest człowiek poważny.
I ty mówisz, że, że te, te taki frytek w McDonaldzie nie sprzedaje, co on tam odpieprza?
Wyświetlę obraz, aż, aż cenzura była. <laughs> On wygląda, jakby te frytki przebierał.